Rozdział trzy. Szczepienia uderzone przez lekarzy. Często zdarza się, że powszechne przekonanie jednej epoki, przekonanie, którego nikt, nawet bez nadzwyczajnego wysiłku geniuszu i odwagi, nie mógł wówczas być wolny, staje się dla kolejnej epoki tak namacalnym absurdem, że jedyną trudnością jest wówczas wyobrażenie sobie, jak coś takiego mogło kiedykolwiek wydawać się wiarygodne. John Stuart Mill. Od samego początku aż do dziś szczepienia były potępiane jako niebezpieczne, chorobotwórcze, a nawet śmiertelne, przez wszystkich myślących lekarzy, którzy badali fakty i mieli odwagę je głosić. Oto kilka z opublikowanych wypowiedzi wybitnych lekarzy. Doktor Alexander Wilder, redaktor New York Medical Times, profesor patologii w United States Medical College w Nowym Jorku i autor książki Wilder's History of Medicine, wypowiedział się następująco. Szczepienie to wprowadzenie do organizmu czynnika zanieczyszczającego, a po takim zakażeniu nigdy nie można być pewnym odzyskania przez organizm dawnej czystości. Konsumpcja następuje po szczepieniu tak samo, jak skutek następuje po przyczynie. Doktor Walter M. James z Filadelfii twierdzi, szczepienie nie powstrzymuje rozprzestrzeniania się ospy prawdziwej ani nawet nie modyfikuje jej u osób, które zachorowały po szczepieniu. Wprowadza je do organizmu, a tym samym przyczynia się do rozprzestrzeniania gruźlicy, raka, a nawet trądu. Ma tendencję do wywoływania bardziej zjadliwych epidemii ospy prawdziwej i ich większego zasięgu. Działa dokładnie tak samo, jak szczepienie, powoduje rozprzestrzenianie się choroby. Doktor Kalb, królewski inspektor statystyki Bawarii, stwierdza, badania wykazują całkowitą porażkę szczepień. W tym samym roku na ospę zmarło trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery zaszczepionych, łączna liczba zachorowań przekroczyła dwadzieścia dziewięć tysięcy. Wszyscy byli zaszczepieni. Doktor L. Hall Bakewell, główny inspektor do spraw szczepień Trinidadu, powiedział, mam bardzo małe zaufanie do szczepień, nawet jeśli chodzi o modyfikację choroby, i żadnego jako środka ochronnego w przypadku zjadliwych epidemii. Osobiście zaraziłem się ospą niecałe sześć miesięcy po bardzo ciężkim szczepieniu powtórnym. Ten lekarz zajmował się szczepieniami, jego utrzymanie od nich zależało i chciał w nie wierzyć. Na Trinidadzie, gdzie szczepienia były obowiązkowe, miał mnóstwo okazji obserwować ich pełne skutki na dużą skalę, a mimo to dobrowolnie potępił tę praktykę jako porażkę. Doktor L C Carter z Londynu donosi, przeglądając historię szczepień przeciwko ospie, jestem zdumiony dowiadując się o straszliwych zgonach spowodowanych szczepieniami, amputacjach rąk i nóg, pryszczycy, tężcu, posocznicy i zapaleniu opon mózgowo-rdzeniowych. Doktor J C Ward M R C S z Harrogate, Anglia, wśród wielu innych, przyznaje się do zmiany zdania w kwestii szczepień w następującym oświadczeniu. Uważałem, że szczepienia zapobiegają ospie.
Wierzyłem, że jeśli nie zapobiegają jej całkowicie w każdym przypadku, to w niektórych przypadkach modyfikują przebieg choroby i wierzyłem, że ponowne szczepienia, jeśli tylko wystarczająco częste, dają całkowitą odporność. Doświadczenie wybiło mi to wszystko z głowy. Widziałem, jak osoby zaszczepione zachorowały na ospę, a osoby zaszczepione zachorowały na ospę, i widziałem, jak ci, którzy przeszli ospę, zachorowali na nią po raz drugi i zmarli. Profesor Adolf Vogt, który przez siedemnaście lat kierował Katedrą Statystyki Życiowej i Higieny na Uniwersytecie w Bernie, powiedział, po zebraniu danych dotyczących czterystu tysięcy przypadków ospy prawdziwej muszę przyznać, że moja wiara w szczepienia została całkowicie zniszczona. Doktor Charles E. Page z Bostonu powiedział, jestem stałym lekarzem w Bostonie od trzydziestu trzech lat. Od czterdziestu pięciu lat sumiennie studiuję kwestię szczepień. Jeśli chodzi o skuteczność szczepień w zapobieganiu chorobom, nie ma ani krzty dowodu na ich korzyść. Wstrzyknięcie wirusa do krwiobiegu nie zapobiega ospie. Wręcz przeciwnie, zwiększa liczbę epidemii i czyni chorobę bardziej śmiertelną. Mamy na to niezbity dowód. W naszym kraju, U S A, śmiertelność z powodu raka wzrosła z dziewięciu na sto tysięcy do osiemdziesięciu na sto tysięcy, czyli aż o dziewięćset procent, w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat, i żadna inna możliwa przyczyna nie mogła tego spowodować, poza powszechnym zatruciem krwi, które obecnie występuje. Doktor Forbes Lowry mówi, mogę dodać swoje świadectwo do innych, że szczepienia przyczyniają się do ogromnego wzrostu zachorowań na raka. Gubernator ma podejrzenia. Szanowny Percival P. Baxter, gubernator Maine, tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty, stwierdził, osobiście mam poważne wątpliwości co do skuteczności współczesnych surowic i szczepionek i jestem przekonany, że komercjalizacja wywarła znaczący wpływ na niektóre etapy rozwoju współczesnej medycyny. Doktor William Howard Hayes z Buffalo w stanie Nowy Jork powiedział, nie mamy żadnych dowodów na rzekomą skuteczność jakiejkolwiek formy antytoksyny, szczepionki czy surowicy. Prawdziwe dane dotyczące szczepień przeciwko ospie nigdy nie zostały podane do publicznej wiadomości, choć można je znaleźć w aktach różnych departamentów armii, a także w dokumentach rządowych, jeśli ktoś chce. Szukajcie ich. Gdyby historia szczepień na Filipinach kiedykolwiek stała się powszechnie znana, zakończyłaby szczepienia w całym kraju, przynajmniej wśród tych, którzy potrafią czytać i myśleć samodzielnie. Po trzech latach najsurowszego systemu szczepień, kiedy każdy Filipińczyk był szczepiony od jednego do sześciu razy, wybuchła najpoważniejsza epidemia ospy prawdziwej, jaką kiedykolwiek widziały wyspy, ze wskaźnikiem śmiertelności przekraczającym miejscami siedemdziesiąt procent, a łącznie ponad sześćdziesiąt tysięcy zgonów. Czy można się dziwić, że społeczeństwo zaczyna podchodzić do nas z pewną podejrzliwością i naszymi wychwalanymi odkryciami medycznymi? Dziwi mnie, że wciąż są miliony chętnych do poddania się szczepieniom i leczeniu surowicą.
Alfred Russel Wallace, doktor medycyny, który spędził wiele lat prowadząc badania na całym świecie, gromadząc dane dotyczące obu stron sporu o szczepienia, powiedział: chociaż szczepienia są całkowicie bezsilne wobec dobra, w wielu przypadkach są pewną przyczyną chorób i zgonów i prawdopodobną przyczyną około dziesięciu tysięcy zgonów rocznie w Anglii z powodu pięciu chorób o najstraszniejszym i najbardziej odrażającym charakterze. L F Cornell, lekarz medycyny, prezes Homeopatycznego Towarzystwa Medycznego w Nowym Jorku, powiedział, tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem, jestem głęboko przekonany, że szczepienia były dla ludzkości przekleństwem, a nie błogosławieństwem. Każdy lekarz wie, że choroby skórne, dotyczące skóry, wzrosły w alarmującym stopniu pod względem częstości, nasilenia i różnorodności. Czemu jest to spowodowane? Zakażenie może odpowiadać za niektóre z odmian, jednak w zdecydowanej większości przypadków żadnemu środkowi transmisji nie zawdzięcza się tak szerokiego rozpowszechnienia tej klasy chorób, jak szczepieniom. Doktor E M Ripley z Unionville w stanie Connecticut stwierdził w przemówieniu publicznym wygłoszonym w New Britain w stanie Connecticut, nigdy w historii medycyny nie było. Stworzył tak fałszywą teorię, tak oszukańcze założenia, tak katastrofalne i zgubne skutki, jakie przyniosło stosowanie szczepień. Jest to ultima thule, skrajność uczonej szarlatanerii, której brakuje i zawsze brakowało, choćby cienia naukowej podstawy. Obawy ludzi dotyczące niebezpieczeństw związanych z ospą i skuteczną profilaktyką poprzez szczepienia były wykorzystywane, aż niemal cały cywilizowany świat został fizycznie skażony tą praktyką. Krew życiowa narodów stała się szambem szczepiarzy, do którego wylewają oni cuchnące wydzieliny chorych zwierząt, uznając je za zbyt odrażające, by zanieczyścić organizm jakiejkolwiek żywej istoty. Skromna, ten hydrogłowy potwór patologii, którego rozgałęzienia sięgają i komplikują niemal wszystkie choroby, które dziedziczy ciało, a którego ofiar jest tyle, co piasku na morskim wybrzeżu, jest jednym z najstarszych dzieci zatrucia szczepionkowego. Syfilis, ta haniebna choroba, która pogrąża swoje ofiary poniżej poziomu przyzwoitości i zagania je do haniebnych grobów, została przeniesiona przez igłę szczepiącego do domów niewinnych i cnotliwych, a tam, z następującym po niej cierpieniem, którego ludzkie wyobrażenie nie jest w stanie opisać. Doktor J. Peebles, lekarz medycyny, doktor filozofii, w swojej książce Szczepienie, klątwa i zagrożenie dla wolności osobistej, napisał, kiedy wściekły pies wdziera się do społeczności i gryzie dziecko, cała populacja buntuje się i domaga się śmierci zwierzęcia, domagając się natychmiastowego użycia wszelkich dostępnych środków w celu wyeliminowania z organizmu dziecka wirusa, który został tak okrutnie wprowadzony.
Działanie ludzi w tym przypadku jest bardzo naturalne, ale powiem wam, że podczas gdy ugryzienie wściekłego psa spowodowało śmierć w jednym przypadku, szalony lekarz z limfą cielęcą i zatrutą igłą spowodował dziesiątki tysięcy zgonów. Szczepienia to najbardziej oburzająca zniewaga, jaką można wyrządzić każdemu człowiekowi o czystym umyśle. To najśmielsza i najbardziej bezbożna próba zbezczeszczenia dzieł Bożych, podejmowana od wieków. Głupia pomyłka lekarskiej sztuki wyrządziła tyle zła, ile powinna, i nadszedł czas, aby wolni obywatele amerykańscy powstali z całą swoją siłą i położyli kres całemu temu zatruciu krwi. Doktor Thomas Morgan w swojej książce Medical Delusions, strona sześć, pisze, w obecnych czasach lekarze przepisują niezliczone trucizny, takie jak arsen, strychnina, morfina, rtęć i inne destrukcyjne leki, które rujnują zdrowie ludzkości, a największym ze wszystkich urojeń jest teoria zarazków i wynikające z niej wprowadzenie terapii surowicą z jej różnymi antytoksynami. Pomimo faktu, że te urojenia medyczne były przyczyną większej liczby obrażeń i zgonów niż zaraza, głód i wojna razem wzięte, lekarze zgodzili się na spotkanie w połowie drogi, kierując się wspólnym interesem, w celu sformułowania i egzekwowania tyrańskich praw, które uniemożliwią osobom spoza ich kręgu wykonywanie zawodu lekarza. Poniższe publiczne wyznanie złożył doktor J W Hodge z Niagara Falls w stanie Nowy Jork. Twierdzenie, że nigdy nie było żadnej naukowej gwarancji wiary w rzekomą ochronną moc szczepień i że ich praktyka jest poparta ignorancją i obojętnością, jest żałosnym zarzutem wobec środowiska medycznego, ale zarzut ten, z przykrością muszę stwierdzić, jest aż nazbyt prawdziwy. Wiem, co oświadczam, ponieważ ja również muszę przyznać się do winy. Zanim odkryłem swój błąd, zaszczepiłem ponad trzy tysiące ofiar, nieświadomie zakładając, że choroba, którą propagowałem, zapobiega ospie. Przyjąwszy za pewnik to, co twierdzili moi nauczyciele, byłem zagorzały wyznawca rzekomej skuteczności szczepień jako środka profilaktycznego przeciwko ospie. Pozostawałem w tym ślepym i błogim stanie niewiedzy przez kilka lat i dopiero gdy zdobyłem trochę doświadczenia w szkole obserwacji i refleksji, odkryłem, że moja wiara opierała się na haniebnym oszustwie. Pierwsze prawdziwe odkrycie, jakiego doświadczyłem w tej kwestii, miało miejsce, gdy wykonywałem swój zawód w Lockport. W tym czasie, tysiąc dziewięćset dwa, ospa prawdziwa pojawiła się w tym mieście i wkrótce osiągnęła rozmiary epidemii. Wraz z wybuchem choroby Departament Zdrowia zarządził kolejne szczepienia, a ja zostałem oficjalnie mianowany publicznym szczepicielem.
Moim obowiązkiem było chodzenie od domu do domu i szczepienie wszystkich osób, które nie mogły przedstawić na ciele niedawnych blizn po szczepieniach, oraz ponowne szczepienie wszystkich tych, którzy nie mogli potwierdzić, że byli szczepieni w ciągu ostatnich dwóch lat. Tuż przed i w trakcie rozprzestrzeniania się tej epidemii zaszczepiłem prawie trzy tysiące ofiar, używając tak zwanej czystej limfy cielęcej, pozyskiwanej co trzy dni, świeżo, z farmy szczepionkowej Nowojorskiej Rady Zdrowia. Ku wielkiemu obrzydzeniu ludzi, a jeszcze większemu mojemu własnemu zaskoczeniu i zmartwieniu, zetknąłem się z wieloma przypadkami róży poszczepiennej, a także z kilkoma przypadkami ropnych ropni pachowych w następstwie szczepień. To nie wszystko, wielu zaszczepionych zachorowało na ospę prawdziwą w okresach od dwunastu dni do trzech tygodni, po tym, jak uzyskali odporność dzięki szczepieniom. Tych zdumiewających faktów, tak sprzecznych z moimi uprzedzeniami na temat szczepień i ospy, nie potrafiłem wyjaśnić i wprawiły mnie w zakłopotanie, ponieważ nie byłem w stanie dostrzec, skąd wzięła się ta ochrona. W przypadku Pascala, bardziej uważałem potwierdzenie faktów za potężniejsze niż twierdzenia mężczyzn. Następnie rozpocząłem wnikliwe badanie relacji między ospą prawdziwą a szczepieniami, co ostatecznie zmusiło mnie do całkowitego porzucenia wszelkiej wiary w medyczny dogmat o szczepieniach ochronnych przed ospą prawdziwą. Podczas epidemii miałem pod opieką dwudziestu ośmiu pacjentów z ospą prawdziwą, z których wszyscy, z jednym wyjątkiem, zostali skutecznie zaszczepieni. Kilku z tych pacjentów zostało ponownie zaszczepionych przed zarażeniem się chorobą. W ten sposób, poprzez surową logikę nieprzyjemnych faktów, zostałem zmuszony do niechcianego wniosku, że szczepienie nie uchroniło tych ofiar ospy prawdziwej. Po tym, jak dotarły do mnie rewelacje tego ponurego doświadczenia, postanowiłem dokładnie przestudiować drukowane dane na temat szczepień. Po dogłębnym zbadaniu statystyk epidemiologicznych ospy prawdziwej zebranych z różnych części świata spotkało mnie kolejne wielkie zaskoczenie. Najwięksi na świecie statystycy zajmujący się ospą prawdziwą i szczepieniami w pełni potwierdzili doświadczenia, z którymi spotkałem się podczas epidemii w Lockport. Przed tym rozczarowującym doświadczeniem czytałem jedynie standardową literaturę na ten temat, dostępną w bibliotekach i na uczelniach medycznych. Słyszałem jedynie eksperckie, jednostronne opinie zwolenników szczepień. Znałem tylko jedną stronę zagadnienia i byłem jak ten, o którym mówił John Stuart Mill, kiedy stwierdził, kto zna tylko swoją stronę sprawy, niewiele o niej wie. Po dokładnym przestudiowaniu historii szczepień i bogatym doświadczeniu w ich stosowaniu jestem głęboko przekonany, że jedno, szczepienia są całkowicie bezużyteczne jako środek zapobiegawczy przeciwko ospie prawdziwej, a miliony zaszczepionych osób zmarły na ospę prawdziwą. Dwie. Praktyka tego poniżającego rytuału jest narzucana przez lekarzy jako dogmat, bez zrozumienia. Podobnie jak inne niesławne dogmaty, jest ona dobra tylko za opłaty.
trzy. Szczepienia, w które jednogłośnie wierzyli i które praktykowali zwykli lekarze przez sto lat, były winne mnożenia się ospy prawdziwej. cztery. Epidemie ospy prawdziwej były hamowane poprzez zaprzestanie szczepień, a nie przez wprowadzenie szczepień. pięć. Zachorowalność na ospę prawdziwą nadal rosła w wyniku szczepień, aż do momentu, gdy higiena i lepsze odżywianie weszły do powszechnego użytku. sześć. Środki ochrony zdrowia pozwoliły opanować ospę prawdziwą, a szczepienia przypisują sobie zasługi. siedem. Szczepienie chroni przed ospą prawdziwą tylko wtedy, gdy zabija pacjenta, zanim rozwinie się ospa prawdziwa. osiem. Szczepienia były sposobem rozprzestrzeniania się gruźlicy, raka, kiły i wielu innych śmiertelnych i odrażających chorób. dziewięć. Gruźlica jest chorobą powszechną zarówno dla bydła, jak i dla ludzi i często była przenoszona drogą szczepień z bydła na człowieka, w drodze szczepienia. dziesięć. Edward Jenner obciążył ludzkość dziedzictwem chorób i śmierci, a przy okazji zarobił na tej transakcji sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. jedenaście. Wielu lekarzy i niektórzy redaktorzy zarabiają na propagowaniu tej klątwy. Szczepienia. dwanaście. Szczepienia nazywa się skutecznymi, gdy skutecznie wywołują choroby u zdrowych ludzi. trzynaście. Choroba będąca wynikiem szczepienia jest logicznym plonem zasianego ziarna. czternaście. Szczepienia nie mają żadnej podstawy naukowej, na której mogłyby oprzeć swoje twierdzenia, ani analogii w jakiejkolwiek ustalonej zasadzie lub prawie natury. piętnaście. Tak zwana spontaniczna ospa krowia, z której szczepionka jest wytwarzana, to mit. Choroba o takiej nazwie ma naturę gruźlicy lub kiły. szesnaście. Kiedy szczepienia zabijają swoje ofiary, fakty są ukrywane, a akty zgonu wymieniają jako przyczynę inne choroby. siedemnaście. Obowiązkowe szczepienia zostały zniesione w Anglii, Szwajcarii i niektórych innych krajach, podczas gdy prawa podtrzymujące to przestępstwo wciąż hańbią kodeksy prawne wielu stanów wolnej Ameryki. osiemnaście. Szczepienia są jedną z najgorszych plam na herbie szlachetnej sztuki uzdrawiania.